Witajcie, kochane dzieci.
Cześć.
Spotykamy się na dzisiejszej katechezie. Myślę w sposób ciekawszy, bo będziemy mogli się widzieć i będziecie mogły lepiej zrozumieć dzisiejszy temat. A dzisiejszy temat bardzo ciekawy. Otwórzcie Wasze książeczki na stronie 86. Mam nadzieję, mamusia Wam pomoże znaleźć tę stronę. Mamy tam taki piękny, kolorowy obrazek. Przyjrzyjcie się mu uważnie i posłuchajcie historii. Żył raz człowiek, który był bardzo bogaty. Miał wszystkiego pod dostatkiem, dużo pieniędzy, piękne stroje, najsmaczniejsze jedzenie, wspaniały dom z wieloma pokojami, urodzajne pola, duży ogród z pięknymi kwiatami. Spójrzcie na ten obrazek. Co jeszcze takiego miał pięknego w swoim domu Łazarz, Łucja?
Miał piękną fontannę,
Tak, myślę, wszyscy widzimy na środku obrazka tą piękną fontannę. Co jeszcze miał Łazarz?
krzewy, kwiaty i drzewa.
Tak, piękny ogród, bardzo dobrze. Słuchajcie dalej. Przed jego domem leżał żebrak Łazarz. Nie miał się w co ubrać, był chory i głodny. Spał pod gołym niebem. Przyjaźniły się z nim tylko małe psy. Niestety bogacz nie chciał spojrzeć na Łazarza. Nie pomyślał nawet o tym, aby mu w jakikolwiek sposób pomóc. I to było zgubą bogacza, bo gdy umarł Łazarz, święci przyjęli go do swego grona, do Bożej radości w niebie. A bogacz nie był przygotowany na spotkanie z kochającymi świętymi. Po śmierci nie umiał trafić do nich i bardzo cierpiał. Tak to bogacz swoją nagrodę odebrał na ziemi i nic mu już nie zostało po śmierci z jego bogactw. A biedak cieszył się nagrodą świętych w niebie. Kochani moi, o czym zapomniał bogacz? Przede wszystkim zapomniał o tym, że wszystko, co otrzymał, tak samo jak my wszystko, co posiadamy, otrzymaliśmy od Pana Boga. I zapomniał bogacz o tym, że przede wszystkim powinien się z Łazarzem co?
Zaprzyjaźnić.
Zaprzyjaźnić, podzielić się i pomóc mu. Spróbujmy pomóc bogaczowi. Jak powinien się zachować bogacz? Łucja.
Mógłby się zachowywać, żeby mógł dać ubranie biegatemu i jeszcze przygarnąć go do domu i dać mu jedzenie.
Tak. Bardzo dobrze. Powinien się zaopiekować tym biedakiem, powinien go nakarmić, ubrać, przygarnąć, jak Łucja mówi, bardzo dobrze. Myślę, że wszyscy doskonale też o tym pomyśleliście. Moi kochani, Zapomniał bogacz o tym, że wszystko, co otrzymał, jest darem od Pana Boga. Często jest tak, że dzieci w szkole się czymś chwalą. Czym się mogą chwalić, Łucja, dzieci w szkole?
Mogą się chwalić na przykład grami.
O tym, że jakąś grę dostały od rodziców. Czym jeszcze? Że co mogły dostać na przykład?
Na przykład pluszaki i zabawki.
O, że jakieś zabawki dostały. Bardzo dobrze. Moi kochani, a powiedzcie mi, a skąd te dzieci to wszystko to mają?
Oni mają to od rodziców, a rodzice mają to od Pana Boga.
No to prawda, to jest święta prawda. Rodzice mają pracę, dzięki której zarabiają pieniążki i w ten sposób Pan Bóg im błogosławi, bo daje im tą pracę, każdego dnia wspiera. Więc wszystko, co mamy, wszystko, co otrzymujemy, wszelkie prezenty są darem od Pana Boga. Ale każdy z nas posiada jeszcze dary, które nie mają nic wspólnego ani z zabawkami, ani z pieniędzmi. I nie musi być człowiek bogaty,
Szczęśliwy.
tylko bogatym ten, kto dużo otrzymuje, kto dużo ma pięknych przedmiotów. Bogatym jest każdy ten, kto ma piękne dary, którymi może się dzielić z człowiekiem, ale one wypływają nie z jego portfela, tylko z jego serca. Takimi darami, które każdy z nas posiada, są na przykład talenty. Każdy z Was ma inny talent. Jeden pięknie śpiewa, drugi pięknie tańczy. I te talenty otrzymaliśmy po to, żeby się nimi dzielić, żeby wspierać nimi osoby bliskie w naszym otoczeniu. No zastanówmy się w takim razie, w jaki sposób możemy podzielić się darami, które mamy, na przykład ze zmęczoną mamusią, która cały dzień sprzątała, gotowała. Jak możemy jej pomóc? Jak możemy się z nią podzielić swoim darem?
Przytulić ją albo dać buziaczka.
Pięknie, na przykład przytulić mamusię. A jak tatuś wraca zmęczony z pracy, w jaki sposób jemu mogę okazać taką pomoc albo swój dar ofiarować? Co może być tym darem?
Cisza.
O, cisza, żeby mógł odpocząć, nie hałasować, nie biegać, nie krzyczeć. Pięknie. W jaki sposób mogę pomóc chorej siostrze albo choremu bratu?
Podać mu coś.
Na przykład coś mu podać. Bardzo pięknie.
Albo przynieść.
Jaki dar mogę ofiarować koleżance albo koledze, którzy na przykład piękny obrazek namalowali albo wygrali wyścig w szkole?
Powiedzieć, że gratulują im.
O, że gratulujemy, cieszymy się ich szczęściem. Widzicie? Wcale nie trzeba mieć dużo pieniędzy, żeby być bogatym i móc darami swojego serca dzielić się z drugim człowiekiem. Moje kochane dzieciaczki, w takim razie pamiętajcie, Że wszystko, co otrzymaliśmy, jest darem od Pana Boga. Pan Bóg nam dał to po to, żebyśmy mogli się dzielić z innymi i sprawiać im radość i wspierać ich naszą pomocą, naszym uśmiechem. Bardzo proszę, żebyście teraz znalazły w naszych naklejkach naklejkę numer 13. Jest to naklejka, na której widzimy Łazarza, biednego siedzącego Łazarza. O, spójrzcie, tutaj w tym miejscu jest Łazarz. Odklejcie tę naklejkę i nakleimy ją teraz u bramy do wejścia przed domem bogacza. Mamy Łazarza, Łucja wkleja i każdy z Was też przykleja. Tak, pod bramą siedział biedak, Łazarz. Spójrzcie. Mam nadzieję, też tak przykleiliście. Ślicznie. A teraz spójrzcie na obrazek na następnej stronie. Połącz odpowiednio obrazki. Jak można postąpić, jak powinien postąpić uczeń Jezusa w sytuacji przedstawionej na ilustracji? Mamy tam 6 obrazków. Zacznijmy od tego na środku. Znajdźcie mamę, która właśnie gotuje zupę. Pokażcie paluszkiem, gdzie jest mama.
Tutaj.
Łucja, powiedz nam, w jaki sposób pomóc mamie, która właśnie gotuje obiad?
Można przynieść talerze i rozłożyć.
Tak, nakryć do stołu. Myślę, że wszystkie dzieci wiedziały. A jeżeli dziadek zaśnie w fotelu, no pomyślcie dzieci przez chwilę.
To możemy dać przed mu kocyk.
Tak, możemy go przykryć kocem, bardzo dobrze. A kiedy siostra płacze, jest smutna, jak możemy jej pomóc?
Dać pluszaka.
Bardzo dobrze. Widzicie, moje kochane dzieci, bogaty człowiek to nie taki, który ma dużo pieniędzy, ale przede wszystkim taki, który ma dobre serce i potrafi tym dobrym sercem dzielić się z drugim człowiekiem, okazywać mu miłość poprzez drobne, codzienne gesty. Teraz chciałabym Was nauczyć nowej piosenki. Wesoła piosenka, która mówi o zmartwychwstaniu, bo przecież niedawno zmartwychwstał Chrystus, święta obchodziliśmy i ciągle trwamy w okresie wielkanocnym. Nauczymy Was tej piosenki i mam nadzieję, równie chętnie będziecie ją śpiewać w domu. Stańcie dziewczynki z boku teraz.
Jak ona się nazywa?
Chodźcie tu proszę. Chodźcie tutaj. Stańcie. O. No. Tekst jest bardzo prosty. Posłuchajcie. Najpierw śpiewamy A, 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 Alleluja. Potem ho, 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 hosanna. Mój Pan kocha mnie, Jego radość jest w sercu mym. Będziemy zaraz też pokazywać, ale najpierw zaśpiewajmy. I A, A, A,
Alleluja, ho, ho, ho,
hosanna.
Mój Pan kocha mnie, Jego radość jest w sercu mym.
Jeszcze raz.
A, alleluja, ho, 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 hosanna. Mój Pan kocha mnie, Jego radość jest w sercu mym. A, alleluja, ho, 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 hosanna. Mój Pan kocha mnie, Jego radość jest w sercu mym. A, alleluja, ho, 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 hosanna. Mój Pan kocha mnie, Jego radość jest w sercu mym. A, alleluja, ho, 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 hosanna. Mój Pan kocha mnie, Jego radość jest w sercu mym. A, alleluja, ho, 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 hosanna. Mój Pan kocha mnie, Jego radość jest w sercu mym.
Piękna piosenka. Mam nadzieję, już śpiewacie razem z nami. Uwaga, pokażemy Wam teraz, jak należy pokazywać do tej piosenki. Łucja stanie i Wam pokaże, a my w tym czasie będziemy śpiewały.
Ja też pokażę.
To proszę, Tosia też bardzo chce. Uwaga.
A, alleluja, ho, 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 hosanna. Mój Pan kocha mnie, Jego radość jest w sercu mym.
I jeszcze raz.
A, alleluja, ho, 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 hosanna. Mój Pan kocha mnie, Jego radość jest w sercu mym. A, alleluja, ho, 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 hosanna. Mój Pan kocha mnie, Jego radość jest w sercu mym.
I
A, alleluja, ho, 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 hosanna. Mój Pan kocha mnie, Jego radość jest w sercu mym.
Na dzisiaj to tyle. Widzimy się, kochani, w przyszłym tygodniu, a teraz pożegnamy się chrześcijańskim pozdrowieniem. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków. Amen.
Amen.
Pa, pa!
Pa, pa.